Cześć, witajcie w moim czwartym dniu głodówki. Chciałam Wam powiedzieć, jak się wczoraj jeszcze czułam w ciągu dnia, no i jak dzisiaj. Dzisiaj już mamy takie wczesne popołudnie, także też już mam jakieś wrażenia po tym dniu dzisiejszym. Wczorajszy dzień był słaby, jeżeli chodzi o uczucie głodu. Dosyć czułam się po południu mocno głodna. Dużo siedziałam, trochę poćwiczyłam, ale tylko takie rozciąganie kilka minut. Tak naprawdę nie miałam zbyt wiele energii, żeby, żeby coś robić. Dużo siedziałam, czytałam i no co, zrobiłam te, te ćwiczenia kilkaminutowe, później zrobiłam sobie przed kąpielą, przed prysznicem ciepłym, zrobiłam suchy masaż. To też pomaga w oczyszczaniu organizmu, także dobrze jest taki suchy masaż robić i, no i codziennie robię ten masaż. Czułam się jeszcze trochę wczoraj zestresowana, taka, byłam po prostu taka rozdrażniona. Dzisiaj jak się obudziłam, dzisiaj jest czwarty dzień, obudziłam się i nie byłam w ogóle głodna rano, jak wstałam. W ogóle nie czułam głodu, ale tak mniej więcej po czterdziestu minutach mnie dopadło. No i wtedy napiłam się trochę wody, cały czas ta woda mnie ratuje w takich momentach. Ale muszę Wam powiedzieć, że czuję cały czas głód, także ten głód wcale mi nie minął. To nie jest taki głód jakiś paraliżujący, taki, żebym, no nie wiem, żeby można było zwariować, czy żeby, żebym się chciała rzucić na jedzenie, ale to jest taki głód trochę przeszkadzający, bo i też, ale też nie, nie ciągły, to są tylko takie momenty. Piję oczywiście wtedy wodę i no i to mija może na chwilę, ale mam ochotę coś zjeść, chciałabym coś zjeść. Teraz wyszłam, bo moja rodzinka przygotowuje obiad, także już jak oni robią coś do jedzenia, jeszcze pomagałam mojemu mężowi przyprawiać warzywa, to zaczęłam, <laughs> zaczęło mi się wydzielać dużo więcej śliny i po prostu musiałam wyjść, dlatego przyjechałam tutaj nad jezioro i dobrze robią w ogóle spacery, spędzanie czasu trochę na powietrzu, no i takie wyluzowanie się, także na pewno tu trochę posiedzę, pochodzę, powdycham, pomyślę, pomarzę i spróbuję, żeby ten dzień szybciej minął. To jest też weekend i mam wo- więcej wolnego czasu, także dłuży mi się ten czas, dłuży mi się to jednak jedzenie, urozmaica nam trochę dzień, jak się okazuje. Od jutra już będę miała dosyć napięty grafik, także nie będzie czasu ani na nudę, ani na to, żeby się wylegiwać czy siedzieć za długo. Więc mam nadzieję, że szybciej mi te kolejne dni będą mijać. Ale muszę Wam powiedzieć, że dzisiaj w czwartym dniu po pierwsze nie, nie czuję rozdrażnienia. Schudłam od wczoraj, znowu mi spadł kilogram.
Muszę Wam powiedzieć, że tak już w czwartym dniu nie czuję takiego rozdrażnienia, jakie było przez pierwsze trzy dni.
Ale chętniej spędzam czas chyba tutaj właśnie na łonie natury niż, niż w domu, czy niż słysząc jakieś hałasy z zewnątrz, jakieś krzyki, czy dzieci mówią, jakiś taki, to nawet miły czasami może być właśnie ta, ta, ta zabawa dzieci, czy dyskusja, ale czasami właśnie w takim momencie, kiedy chcemy się wyciszyć, to może być rozdrażniające i mnie to chyba trochę rozdrażniało. Dzisiaj nie jestem już tak rozdrażniona jak przez pierwsze trzy dni, chyba trochę mi to się ustabilizowało. Głód czuję nadal, tak jak mówię, więc tutaj mi to wca-, wcale nie, nie widzę różnicy między wczorajszym dniem a dzisiejszym. Liczyłam na to, że może już będę miała tą taką jasność umysłu, o której wiele osób pisze i taką, taki power, energię. Absolutnie tak nie jest. Czuję się, jakbym w ogóle nie miała energii. Tak naprawdę to nie mam siły za dużo. Mogę coś porobić, ale szybko się męczę i muszę usiąść. Także nie czuję jakiegoś przypływu energii absolutnie. Bardzo chciałabym, mam nadzieję, że to się stanie do tego dziesiątego dnia, że, że poczuję właśnie taką zmianę i taki fajny, mm, taki fajny, takiego fajnego kopa dostanę, ale no nie wiem, mam nadzieję, że to się stanie jak najszybciej, bo już, bo już to jest trochę męczące. Chciałam Wam jeszcze powiedzieć, jeżeli chodzi o odchudzanie. Oczywiście jest to dobry sposób dla osób otyłych na odchudzenie, bo szybko bardzo się traci tą wagę, ale musicie mieć świadomość, że ta waga bardzo szybko też, gdy zaczniemy jeść, wróci. Bardzo dużo z tej wagi wróci, aczkolwiek nie musi wszystko. I teraz najważniejsze z tego, co czytam, co słucham, najważniejsze jest później ten moment nie samej głodówki, głodowania, tylko tego później, tego okresu po głodowaniu. Jeżeli ja będę głodować dziesięć dni, po dziesięciu dniach potrzebuję mieć dziesięć dni na odnowę, czyli na jedzenie tak naprawdę to będę na pewno na surowej diecie. Na początku w ogóle na sokach rozcieńczonych z wodą, potem na sokach, potem na warzywach i owocach przez kolejne dziesięć dni. I dopiero następne, trzecie, trzecia dziesiątka, następne dziesięć dni będę potrzebowała na to, żeby wprowadzić, zacząć wprowadzać, właśnie wprowadzać się do tego, do tego normalnego jakby odżywiania się, ponieważ moje odżywianie się nie jest takie niezdrowe i przede wszystkim jest też bezmięsne, to ta waga mi nie powinna tak bardzo wrócić, jak u osób, które, które właśnie jedzą mięso, które, mm, czy które się nie odżywiają aż tak zdrowo. Wtedy naprawdę nie ma sensu tego robić, nie ma sensu tego robić jako, jako sposób odchudzania. Dla mnie takim najważniejszym celem było od, y, oczyszczenie organizmu i jest. Zależy mi na tym, żeby organizm oczyszczać co jakiś czas. Wydaje mi się, że to mm, może mieć duży wpływ na poprawę naszego zdrowia i że to jest ważne. Po prostu oczyszczanie z tych toksyn, które, z toksyn, które się cały czas gromadzą, nawet jeżeli zdrowo dosyć jemy. No oczywiście zdrowym odżywianiem ja też cały czas zamierzam, zamierzam się zdrowo odżywiać.
Tu jest też taki dobry moment na to, żeby po głodówce wykorzystać ten stan takiego właśnie już oczyszczenia i naj-, najprawdopodobniej minie wiele zachcianek takich nie, nie, niedobrych dla wielu osób. I to jest właśnie dobry moment na to, żeby to wykorzystać i wejść w takie zdrowe odżywianie, jeżeli ktoś się zdrowo nie odżywiał. Ale musi, tutaj trzeba mieć ogromną siłę woli, trzeba też wi-, mieć wiedzę, więc dobrze jest się do tego przygotować. Tego nie można sobie zrobić od tak, usiąść i powiedzieć dobrze, od jutra robię i to tak bez, bez sensu. To jest szkoda i waszego organizmu i, i szkoda tego, żeby męczyć się przez tyle dni. Także trzeba się do tego przygotować naprawdę, merytorycznie, trzeba trochę poczytać. Dobrze jest przeczytać kilka książek, po-, poszukać tak samo no, na internecie też, ale niech to nie będzie wasza jedyna, je-, wasze jedyne źródło wiedzy. Co ja dzisiaj odczuwam, to nie wiem, czy to dlatego, że dużo siedziałam, leżałam, odczuwam dosyć duży, duży ból w biodrach i w udach. Więc ma-, to, to, to jest takie nieprzyjemne, także nie mogę ani siedzieć, ani leżeć. Na zbyt duże chodzenie czy bieganie to absolutnie nie mam energii. Przeszłam teraz jedno okrążenie wokół jeziora i naprawdę się poczułam zmęczona. Jeszcze trochę pochodzę, ale, ale nie mam za dużo energii, także a jak siedzę, to znowu czuję ten ból, także nie za fajnie jest ogólnie, nie jest za fajnie, naprawdę. To nie wiem, nie jestem taka zadowolona, jak myślałam, że będę. Myślałam, że to będzie lżejsze, ale nie jest to też nie do pokonania, bo to wszystko jest w naszej głowie. Ja cały czas jednak psychikę mam, ja wiem, że zaczęłam, dzisiaj mój mąż się mnie pytał, czy nie chcę zrezygnować, więc w ogóle to jest dla mnie, to w ogóle nie wchodzi w grę. Ponieważ to postanowiłam, założyłam, ja po prostu bym się okropnie czuła, gdybym miała zrezygnować. Jeżeli już przeżyłam takie trzy dni, już ten czwarty, już mam prawie trzecią godzinę po południu, więc teraz gdybym miała zrezygnować, to po prostu ta męczarnia byłaby bez sensu. To, to te pierwsze trzy dni. Jeżeli już się udaje tyle przeżyć, przetrwać, to wydaje mi się, że, że, no, że jakimś nieporozumieniem byłoby teraz zrezygnować. Także to mi nie grozi. To jest też takie udowodnienie sobie samemu, na ile mnie stać, że mogę to, co chcę, to mogę osiągnąć. I muszę Wam powiedzieć, że to bardzo później też pomaga, ponieważ sobie udowodnimy w taki sposób właśnie, na ile, jak dużo możemy, że to wszystko naprawdę zależy od nas, od tego, jak się nastawimy, jak silną mamy motywację, że później w przypadku, gdy mamy jakieś słabości, łatwiej jest nam je pokonać. Po prostu wiemy już, że nas stać na więcej, wiemy do, do czego, na co możemy sobie pozwolić. I naprawdę nie jest nam tak łatwo ulegać swoim słabościom i zachciankom po takim, to, po takiej zaprawie, jaką teraz na przykład ja mam. Dlatego warto jest właśnie, żeby, żeby poznać swoje, żeby poznać swoje granice, żeby poznać swoje możliwości.
Dlatego też warto to zrobić. Jeszcze wracając do tego, do tej jasności umysłu, o której tak w tak wielu miejscach czytałam, to muszę Wam powiedzieć, że ja mam wręcz przeciwne odczucia na razie. I pisałam na przykład post, przygotowywałam posty na mój blog, które, które wrzucę z jakimiś przepisami i powiem Wam, że robiłam tak dużo literówek, że nigdy tak w sumie nie piszę, nigdy nie poprawiam aż tylu błędów, przede wszystkim literówki, uciekały mi litery, poprawiałam je. Później czytałam, mówię, jejku, no z, z, gdzieś tam mi brakowało liter albo przestawiałam litery, no aż się zdziwiłam, bo nigdy mi się to tak nie zdarza. Więc, tak, więc mam wrażenie, że tak, że jest to wręcz przeciwnie, że nie, zamiast wyostrzyć ten umysł, zamiast jaśniejszy, to jest u mnie ciemniejszy. Jestem ciekawa, jak to dalej będzie, bo czuję naprawdę takie osłabienie i fizyczne, i takie psychiczne na razie. Czwarty dzień nie jest dla mnie wcale, ani trzeci nie był, ani czwarty. Nie były dla mnie wcale jakimiś miłymi dniami. I jeszcze wczoraj miałam też takie bóle brzucha lekkie. Chwilami mnie bolał brzuch. No to, to chyba wszystko, co Wam na dzisiaj chciałam powiedzieć. Zobaczymy jak jutro. Jutro, mam nadzieję, uda mi się też, ponieważ przyjdę tutaj na spacer. Jak dziecko odwiozę do przedszkola, zanim mi się zacznie taki dzień bardziej intensywny, to być może znajdę jeszcze pół godziny na to, żeby tutaj przyjść. Także zobaczę, jak się będę czuła jutro i jak ten dzisiejszy dzień dokończę. A na razie dziękuję Wam ślicznie i zapraszam do oglądania kolejnych filmików. Trzymajcie się, pa pa. Zobaczcie, jak tutaj jest pięknie. Kaczuszki sobie pływają. Z drugiej strony mam fontannę. Takie miejsce warto jest znaleźć, jakieś takie przyjemne miejsce, gdzie możemy na te pół godziny czy godzinkę wyskoczyć w czasie głodówki. To na pewno pomaga i to pomaga się zrelaksować, to pomaga też przetrwać po prostu tą głodówkę, tak nastawić się odpowiednio psychicznie. To mm, naprawdę warto znaleźć sobie takie miejsce.